Cześć, tu Gurthang i wracamy do You Are Empty. Tym razem wkraczamy na Stare Miasto, przynajmniej tak wynika z opisu, zapisu gry. Jakieś podziemia, do których wkroczyliśmy ostatnio. No nic tu nie ma. O, dwa śmiecie usunięte. Bardziej wygląda jak jakiś bunkier z żelbetu, szczerze mówiąc, zobaczcie. Zmieńmy sobie może na pistolet. O, wyłazimy na powierzchnię w końcu. Co to za dźwięk? Kurwa, dwa psy naraz zabiłem, ale patrzcie, co tutaj jest. Co te psy mają zrobione? Ja pierdolę. Jakieś kurwa operacje na nich robili? Przecież widzę, że jest za nim. Kurwa, jaki ostrzał. Zaraz sobie tam pójdziemy, tylko wiecie co tam zbadamy. O kurwa, patrzcie, ile tu mamy przejść różnych. Otwieranych. Dobra, po tej wołdze sobie przejdę tutaj. I tu mamy amunicja. Tym nie pogardzę na pewno. O, to znowu partia. Jakoś sobie ta partia nie radzi w tej apokalipsie. O i Lenin. Czekajcie, mamy iść na górę czy na dół? Na górę, zobaczmy, schody chyba są rozjebane na górę. Tak, nie da się doskoczyć. Co tu mamy przy Włodku napisane? A chuj mnie to obchodzi, co przy nim jest napisane.
Scenka rodzajowa z Rosji. Tam coś widzę na tej skrzyni z tyłu. Chyba że to ta skrzynia, no tak, którędy tamtędy szliśmy wcześniej. Tędy się nie da przejść. No tu mamy jakieś przejście w jakiejś komórce. No nic nie ma. Zmiana broni. Na dubeltóweczkę. Kurwa, kto wali we mnie? No kurwa, pistolet dawajcie, bo mnie zajebią. No kurwa, bolszewiki. Powstawali z grobu. Czekajcie, gdzie mam iść teraz? F. Ja pierdolę. No nie no. Miałem nieprzeładowaną broń. Chodzimy na dół. Dobra, bolszewik tam jest. A przydałby mi się ten karabin, kurwa, Mosin ten. A tak na serio to przydałby się kolejny list, żeby mi troszeczkę fabułę rozjaśnić. O, tak, no. Kurwa, jak mnie bolszewik podziurawił. Dawaj to. A, tym się dźga, a nie celuje. Dobra. Dobra. Syfiarz też tu jest. Stalinek. O kurwa, żywe szkielety.
Nie możemy przejść tędy. Prawdopodobnie trzeba coś zdetonować, albo nie. Dawaj, Mosina. Kurwa, dzielny sowiecki chłop. Dostał, patrzcie jaka inteligentna twarz. Dostał czapę i dalej biegł. O nie. Kwiat radzieckiej młodzieży będzie mnie teraz bił. Czekajcie, tu nic nie ma. Kurwa, co ja zrobiłem? Ajaj, zajebiście. Nie zapisałem. O, przecież w tej grze są quick save'y do chuja. Dlaczego ja nie zapisałem? Trzeba było zapisać po spotkaniu bolszewika, bo to już źle wróżyło. Co to kurwa, ta dwurura coś robi w ogóle tym psom? Lenin. Lenin wiecznie martwy już będzie, ale... Kurwa, nie lubię powtarzać takich segmentów. Przynajmniej wiem już, gdzie mam iść. Kurwa, zeżre mnie.
Kurwa, jak w komunizmie wszystkich porówno trzeba lać. Dobra. Są i bolszewicy. Będą gwoździarką zabijane szmaty. Dobra. Dobra, wróciliśmy mniej więcej do tego miejsca, gdzie byliśmy. Kurwa, nie mam amunicji do niczego, żeby tego skurwysyna zabić. Patrzcie, jak celuje. Amunicja. Dawaj to. No. Ja pierdolę, no jak ja mam z czymś takim wygrać? No amunicji nie zbierałem, śpieszyło mi się. Dobra, wczytało się po przesterze. No to skurwysyna tego trzeba gwoździareczkę. Kurwa, jakie ma tempo szmata przeładowania. Sowieckie, kurwa, ścierwo bolszewickie. Dobra. O nie, tego nie. Jednego bydlaka mniej. Trzeba zemścić się na śmieciu, przez którego, kurwa, popełniłem samobójstwo. A nie, tu go nie ma. A się zespawnił pewnie tam, no tak. Piękna szarża.
No kurwa, nie hapeków mi potrzeba, tylko amunicji. Hapekami to już po prostu gardzę w tej grze, tyle ich mam. Kurwa, goście z gwoździarką. Zabity. Ja kurwa. Coś mi się wydaje, że te drzwi trzeba rozwalić. Albo coś w tym stylu. Nie. No, ewidentnie słyszę, że ktoś tu kurwa gdzieś jest. No może mam wysadzić tu coś. Czekajcie, zapiszemy. No tak, patrzcie na to. Miałem coś wysadzić. Tylko że tu nic nie ma poza H P kami. Znowuż. No i gówno. Wracamy z powrotem, bo nie wiem, co mam robić, wiecie? Może źle w ogóle polazłem.
Nie. Nie, dalej nie ma sensu się cofać. Nie, no na pewno dobrze polazłem, bo tutaj już przeciwników nie było tylu. I ścieżka jest wyraźna. Prawdopodobnie coś mi się nie otworzyło, co miało mi się otworzyć. Albo coś w tym stylu, bo nie wiem. Dawajcie, popatrzymy sobie. Aha, czyli tu drzwi można rozwalić, jak jakieś są. To kurwa stawiałbym, że tutaj coś jest. No nie, no jestem w kropce, słuchajcie. Nie wiem, gdzie mam pójść. Kurwa, drzwi trzeba było otworzyć. No ja pierdolę. No, jest w końcu jakiś list. Na ziemi.
Докладываю, что правоохранительные органы усилены и приведены в состояние полной готовности. Здравоохранительные и коммунальные службы города получили все необходимые инструкции. Учтена возможность использования системы гражданской обороны. Жду дальнейших указаний.
Hmm, wygląda na to, że na coś przygotowywali miasto. Że się spodziewali tego, co tu się wydarzyło. Kurde, ale poziom tu miejsce pięknie zaprojektowane, jak na taką małą grę. Widź bolszewika. Kurwa, bolszewik twardy. Dzięki za amunicję.
Ty kurwo! Jak wyskoczył mi. Kurde, myślałem, że tam magazynek może leży. Chodzimy. Jakiś bardzo krótki segment to był. No i co, jesteśmy na jakimś balkonie. Mamy jakiś list na środku.
В мире, где рабочий день короток, где каждый сыт и живет в доме с ванной и холодильником, владеет автомобилем или даже самолетом, самая очевидная, а быть может и самая важная форма неравенства уже исчезла. Став всеобщим, богатство перестает порождать различия.
Hmm, jakiś kurwa wywód na temat, na temat bogactwa na świecie. Dziękuję za chapeczki. Hmm, zgaduję, że mam iść gdzieś tam. Zamknięte. Zamknięte. Myślałem, że wiecie, że jest, y, można użyć tego autobusu przewróconego. Ale chyba nie. Patrzcie, jaki celny. Zaraz go dorwę.
Czemu ta moja postać tak powoli przeładowuje? W porównaniu z bolszewikiem. Policzcie sobie, ile ja strzałów dostałem, zanim kurwa moja postać przeładowała. Może tu chodzi o to, że ja gram jakimś cywilem? No nie potrafi się obsługiwać taką bronią. Albo po prostu gram sowieckim kurwa troglodytą. Dla którego taka technologia to jest za, za trudna do ogarnięcia. O Jezu, sam bym się wpierdolił w dół. Amunicję mam fulla. Hapeki też. Zobaczcie, jak dostatnio się żyje w socjalizmie. Kurwa, jakiś karabin maszynowy. Pepesza? A to kurwa brzmi jak Maxim. Na pewno mnie trafisz, gościu. O kurwa, dawajcie Mosinka. Jacyś lotnicy, kurwa? Teraz to potrzebuję hapeków. O, są.
Zapisaliśmy grę. I włazimy do tego gmachu. Jakieś politbiuro? Na to wygląda, skoro tak mocno bronione było przez sowieckich żołdaków. Chociaż jakich żołdaków? Oni mieli wszyscy e, gogle lotnicze. W ogóle strój lotnika z lat dwudziestych, trzydziestych. Dobra. I myślę, że w tym miejscu, w gmachu partii, zakończymy ten odcinek. Dzięki za obejrzenie do końca. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie lajka, może suba. Do usłyszenia. No i cześć!